Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Nie mam dzisiaj przepysznej kawusi, z tego powodu, że panuje koronawirus i każdy boi się wyjść do sklepu. Ale ten materiał, który w tej chwili oglądacie, jest odpowiedzią do materiału AJ'a. Pozwólcie, że zmienię swój głos na tak samo psychologiczny, jak próbuje to zrobić AJ. Próbuje, ale mu nie wychodzi. Najpierw posłuchamy fragmentu materiału AJ'a. Materiał nosi tytuł Uczepił się mnie pasożyt. To, szanowny kolego AJ, odpowie ci teraz pasożyt. Ale zanim to zrobię, przesłuchamy fragment twojego materiału.
Zastanówcie się na logikę, czy ja, tworząc materiały w internecie, naprawdę, naprawdę zarabiam na tym, że sprzedaję hasło trenowania naturalnie? Jakie mamy czasy? Czy to są czasy, w których osoba nie może naprawdę na dopingu trenować i publicznie się pokazywać? Jaki w tym człowiek ma interes? Ale to nie jest istotne.
Kolego AJ, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę. Jeżeli nie, to powinien cię uświadomić Jarek, właściciel firmy KFD, że ja jako Patryk2703 działam od roku 2008 na YouTube. W czasie, kiedy robiłem materiały o kulturystach, przerobiłem nie takich cwaniaków jak ty. Nie takich cwaniaków. Musisz sobie też zdawać sprawę, to taka mała osobista wycieczka i można powiedzieć, że taki samozachwyt tym, że jestem Polakiem z krwi i kości. Musisz sobie zdawać sprawę, że bardzo ciężko jest przerobić człowieka, Polaka, który ma 38 lat, trenuje 20 lat naturalną kulturystykę, bardzo dużo widział w tym sporcie i wie, na czym to wszystko polega. Na czym polega biznes w tych social mediach. I to, że ty przyjechałeś ze Stanów i udało ci się przerobić kilka młodych osób, sprzedać im swoje produkty, namówić ich na produkty ze sklepu KFD, to nie znaczy, że przerobisz faceta, który ma 38 lat, ćwiczy naturalnie 20 lat, naturalną kulturystykę, brał udział w licznych zawodach, aktualnie jest drugi na Mr. Universe, czwarty w Wielkiej Brytanii, czwarty na świecie. A więc muszę cię zmartwić, AJ, i odpowiedzieć na twoje pytanie, jaki ty masz w tym interes? Takim samym psychologicznym głosem jak ty. Ty masz w tym interes bardzo prosty. I takich cwaniaków jak ty, to na YouTube jest bardzo, bardzo wielu. Spójrz, Siemon Panda na wariografię przechodzi, idealnie przechodzi test naturalności. Widzisz? Też gościu ze Stanów. Prawdopodobnie udało mu się przerobić kilka młodych osób ze Stanów Zjednoczonych. Ale wątpię, żeby on przerobił dojrzałych Polaków. Ty też nikogo nie przerobisz, AJ-u. I tak jak już ci wcześniej powiedziałem, powtórzę się raz jeszcze. To, że udało ci się przerobić kilka młodych osób, nie oznacza, że przerobiłeś dojrzałych ludzi, którzy kierują się własnym rozumem. I musisz też pamiętać o tym, że czasami człowiek, którego nazywasz pasożytem, może się okazać od ciebie 100 razy inteligentniejszy. Gdybyś obejrzał moje wszystkie materiały i skonsultował to, co tutaj powiedziałeś w tym materiale, z ludźmi, którzy są od ciebie mądrzejsi, to prawdopodobnie ten twój materiał by nie powstał. I teraz odpowiem na twoje pytanie, jaki ty masz w tym interes? Promując naturalność, pokazując siebie jako człowieka naturalnego, człowieka, który ćwiczy naturalnie. Ty masz taki sam w tym interes, jak każdy inny w tym zakłamanym kulturystycznym social mediach. Masz dokładnie taki sam interes. Sprzedać suplementy. Sprzedać młodym osobom, które są niedoświadczone, które zaczynają swoją przygodę z kulturystyką, sprzedać suplementy. Robił to już wcześniej Radosław Słodkiewicz, którego ja wyjaśniłem u siebie na kanale, nie raz, nie dwa. Próbował sprzedawać środek o nazwie HMB, na którym przebierał 16 kg masy w 3 tygodnie. I on miał z tego procent. Tak samo jak ty masz interes. A gdzie jest twój interes? AJ-u?
To ja ci pokażę. Zobacz, to nie jest Ameryka, jak to mówi Michał Karmowski. To nie wszystko amerykańskie tu jest. Tutaj się myśli po polsku. A teraz ja ci pokażę, jak się myśli po polsku. Tu jest twój interes. AJ, tutaj. Zobacz. Sklep KFD, suplementy sportowe, zniżka 5% na wszystko z kodem AJPAKFD. A więc 5% zniżki, ty masz z tego pieniążki. Jeżeli ktoś użyje twojego kodu, to ty masz z tego kasę. Spójrz. Zgadza się? Możecie nacisnąć link i zobaczyć, jaki AJ ma z tego interes, kiedy wypromuje siebie na naturalnego kulturystę. Kiedy promujesz siebie na naturalnego kulturystę, bardzo łatwo jest sprzedawać suplementy. Bardzo łatwo jest oszukiwać młodych, że zrobiło się coś na suplementach z firmy KFD. Bo przecież na sterydach nie można zarobić. Przecież sterydy możesz kupić nielegalnie. Na tym nie zarobisz, nie możesz tego sprzedać. Nie możesz podać swojego kodu AJ. Kup testosteron, 5% zniżki. No na tym nie zarobisz, ale zarobisz na sklepie KFD. A więc niby zaproponujesz 5% zniżki, ale ty z tego swój procent też otrzymasz, ponieważ na KFD, jeżeli ktoś wykorzysta twój kod promocyjny, to ty dostajesz z tego procent. Właśnie tak ty zarabiasz. Widzisz? I to nie jest naprawdę ciężkie do rozpracowania, AJ-u. I tu nie trzeba używać psychologicznego głosu. Wcale nie. Każdy, nawet te osoby, których ty przerobiłeś, te młode, zdają sobie sprawę, jak na tym się zarabia i na czym opiera się cały ten biznes, zakłamany biznes kulturystyczny. Na sprzedaży suplementów, na sponsoringu. Tam są pieniądze. Tak samo jak na dużych expo. Też się zarabia na sponsoringu. Na czym zarabia taki Siemon Panda? Jak myślisz? Na czym? Zobacz, wejdź do niego i zobacz, na czym on zarabia. I ty wcale nie musisz sprzedawać planów dietetycznych i planów treningowych. Ty zarabiasz sobie tutaj. Więcej ludzi kupi. Więcej ludzi ciebie pozna. Ty sprzedasz w swoim sklepie. Ty sprzedasz w KFD suplementy. Dostaniesz od tego procent. Następna sprawa. Chciałbym ci wyjaśnić odnośnie twoich badań. Zrobiłeś rzutkę, żeby ludzie wpłacali. Ty wystawisz ankietę i zrobisz badania, jakie chcesz. Zobacz. Siemon Panda też zrobił badanie na wariografię. Widzisz? Wyszło, że jest naturalny. Siemon Panda jest naturalny. Wierzysz w to?
Wierzysz w to, AJ-u? Bo ja nie. I żaden z twoich widzów w to nie wierzy, że CMON Panda jest naturalny. A więc jeszcze raz ci powtórzę odnośnie twoich badań. Nie ty zrobisz ankietę, jeżeli chcesz to zrobić uczciwie. Nie ty zrobisz ankietę i nie ty spytasz widzów, jakie ty masz badania zrobić. Żeby zrobić to uczciwie, to twoi widzowie przyjadą i powiedzą ci na miejscu: AJ-u, idziemy na badania na dany środek. Na badania antydopingowe na dane środki, a nie badania krwi, które są nic nie warte. I tak samo Grzegorz Wałga i Sebastian Kot zdają sobie sprawę, że te badania krwi, które ty zrobiłeś, są nic nie warte. A więc twoi widzowie przyjadą, wezmą cię na badania, na badania na dane środki. Prawdziwe badania antydopingowe. I wtedy będziesz mógł mówić o sobie jako o kulturyście naturalnym, który zrobił wszystko, formę na suplementach z KFD. Zgadza się? To by było na tyle, jeżeli chodzi o mój materiał. I widzisz, AJ-u, odpowiedział ci pasożyt. Tylko musisz pamiętać, że czasami polski pasożyt jest bardzo, bardzo inteligentny. Na razie, cześć, pozdrawiam i powodzenia, AJ-u. Nikt ci niczego nie zazdrości. Na razie, cześć, pozdrawiam.